Decem, Decem, siema.
O ty złodzieju!
Nie, nie, czekaj, czekaj, spokojnie, Decem. Słuchaj, ja do ciebie w innej sprawie, słuchaj.
No jakiej? No mów.
Słuchaj, mam dla ciebie fajną niespodziankę, chodź, zapraszam cię do mojego domu, serio, zaufaj mi, chodź, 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 serio, chodź.
Czemu mam ci zaufać?
No chodź, chodź, zobaczysz, zobaczysz, serio, to się będzie opłacać.
Ukradłeś mnie.
Mówię ci.
Okej.
Chodź, Decem, chodź, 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 Decem, Decem, chodź, to już blisko, patrz. To mój domek, podoba ci się?
Okay. Za mało miedzi.
Aha, no dobra, chodź, chodź, ty niewdzięczniku, chodź. Chodź tutaj, zapraszam, nie? Ciasny, ale własny.
No.
Patrz tutaj, zapraszam cię do mojej piwnicy.
O kurde. O.
No, dobra, jesteś.
Oj, oj.
Słuchaj, chodź, zapraszam cię tutaj, tutaj do mojego pomieszczenia, chodź tutaj, zaraz ci pokażę, o co chodzi. O, o, kurde, czekaj, to nie te, to nie te pomieszczenie, jak coś, to nie, to, to, to nie.
O! Na pamiątkę.
Dobra, no dobra, chodź, chodź, chodź.
To tutaj?
Ta tutaj, no.
Wow, wow, wow.
Fajne, fajne, co? Wydałem na to trzydzieści milionów emeraldów. Takie tam, wiesz, groszowe sprawy, nie?
Aha. Widzę, za grosze. Widzę.
Słuchaj, taki tam, tutaj jest mój sejfik, zaraz ci pokażę fajną niespodziankę. Chodź, uważaj.
Mój był lepszy.
Uważaj.
Na co mam uważać? Oj, oj.
Uważaj, uważaj, D C, uważaj. Uuu, chodź, zapraszam cię tutaj do środka.
Wow.
Tutaj jest mój sejfik specjalny. I słuchaj, mam dla ciebie teraz do wyboru jedną z trzech skrzynek. W jednej z nich są twoje bloki miedzi, a w dwóch są fajne niespodzianki. I teraz jaką wybierzesz?
Hmm. Jaką mam wybrać? Widzowie, jeśli mam wybrać tą środkową, yy, wyjdźcie po prostu tego shorta, nie dawajcie suba ani lajka. Jeśli mam wybrać o tą, nie no. Wow, miedź, wow, zawsze tego chciałem.
Wow, wow, to wcale nie było ustawione, let's go!
Wow.